Hej, maluchu, udajesz, że cię nie ma tutaj? A ja cię widzę. Udajesz, że cię nie ma. <laughs> Aj ty łobuzie, łobuzie, łobuzie. Ty, o, widzę cię. Widzę cię. <laughs> Gdzie masz koleżkę? Co? Albo koleżankę? Bo we dwie tutaj buszujecie. No, ja już wiem. No, a jak? Oczywiście. <laughs> No, proszę cię, ja. Leni właśnie wrócił po dłuższej nieobecności i wygląda tak trochę na skruszonego. I możliwe, że przyczyną jest to, co tu przytargał. Wygląda to na raciczkę sarny. I no tak, no i sprawia to, że zaczynam się bać, czy moja niunia kiedykolwiek będzie mogła przy tym psie się czuć bezpiecznie. Leni, powiedz, czy ty robisz tutaj za wilka? Czy ty robisz za wilka tutaj, wypełniasz tą lukę i polujesz, czy może komuś z wnyk? Albo może jakiś myśliwy. Ale to zabrałby. No wygląda to nieciekawie. To nie jest pierwsze truchełko, które on tutaj obsztancowuje, już zajączka.
No właśnie, ja chciałam, żeby to miejsce było oazą głównie dla dzikiej przyrody i powiem szczerze, największym drapieżnikiem teraz tutaj jest ten słodki Leni. Leni, czy ty mordujesz sarenki? Leni to chyba tą giczkę zostawił mi w prezencie, bo sam zniknął. Ale tak, sarence już nic nie wróci <clears throat> życia, więc wymyśliłam dla niej drugie życie. Idziemy teraz na dolny ogród. Przy okazji zrobimy analizę wodną. Jak widać, to co stopniało i padało ostatnio, to powoli przesiąka tutaj do rowu. <clears throat> Zrobiło się jeziorko. No i przeanalizujemy moje budowle hydrotechniczne. Dobra, oprócz giczki jeszcze nie wiem, czy pamiętacie ten brykiet torfowy, który walił gumą i postanowiłam dać mu inne przeznaczenie, to znaczy ogrodnicze. O, pięknie, pięknie to działa, ale nie do końca. Okej. Zaraz giczka tu. Brykiet torfowy. Brykiet torfowy tu. Dobra, i zróbmy analizę. Czyli tak. Woda tym moim kanałem przesącza się zgodnie z planem. Zgodnie z planem od tego momentu, bo wczoraj, kiedy wody było więcej, zaczęła iść w bok. I z jednej strony zastanawiam się, bo jak pójdzie w bok, to się zaczyna przesączać na to pole, czyli nawadnia. Tutaj te moje ziemniaki, które były w zeszłym roku, były parchate z tego powodu, że było za sucho im. Więc może nie jest to źle. Ale z drugiej strony pomyślałam, czy by tego garbika, który tu zrobiłam, taki przelew, zanim pójdzie tutaj, nie zniwelować i nie zrobić po prostu kanału dalej, żeby ta woda szła dalej. Ale właśnie wtedy chyba będę przeczyć sama sobie, bo będę tej wody się pozbywać dosyć szybko z mojej działki, a tak jak powtarzam, ja ją chcę zatrzymać jak najdłużej, więc może dobrze, że ona wpływa sobie tu i potem prawdopodobnie, bo tu jest teren się nachyla, przesącza do tego pola. Więc chyba wszystko w zgodzie ze sztuką. Dobrze, i teraz powiem Wam, o co mi chodzi z tą giczką i brykietem torfowym. W tym roku planuję właśnie to poletko poziemniakowe. Tu generalnie została ta najbardziej rozdrobniona słoma rozparcelowana, żeby jeszcze się kompostowała przez zimę. Ale mimo że tu były ziemniaki i jest metoda nawożenia na ziemniaki, w sensie uprawa ziemniaków ma wzbogacać ziemię, to jednak wydaje mi się, że na kukurydzę, którą bardzo chętnie bym walnęła tutaj i tutaj, takim kątem, jest jednak za słaba ta gleba. A czego zacznę tym kątem? Bo kukurydza jest wysoka i mogłaby od strony południowej, południowo-zachodniej dokładnie, odkąd wieją, zwłaszcza w lecie, te straszne wiatry, zrobić wiatrochron. No i tutaj mam moją piękną wierzbę, która robi cień od tej strony, więc ja myślę, że tu można zrobić właśnie jeszcze rządek kukurydzy, która będzie wysoka, ale będzie łapać te słońce właśnie południowo-zachodnie. No i tak, pamiętam, jak opublikowałam jedne z moich pierwszych, właściwie drugie, to były moje drugie kukurydze na Insta. Po prostu takie, że się, powiem tak, wyglądały nieciekawie. Może tutaj fotkę walnę. I moja dobra znajoma napisała: poczytaj sobie o Terra Preta. Terra Preta, jak przeczytałam, to jest ziemia przygotowywana przez Indian amazońskich pod uprawę na przykład kukurydzy. Ogólnie trzech sióstr, z których słyną, czyli kukurydza, fasola i dynia. No i jeżeli, też polecam Wam zapoznać się z tym, oprócz tego, że było tam dużo węgla drzewnego, <laughs> ja za torf, myślę, może spełniać tą funkcję. To też ważnym elementem było truchło jakiegoś zwierza. Ja mam zamiar, no tego po prostu jest, co kot napłakał, ale właśnie może zrobię, bo kostek mam ile? Właśnie może zrobię taki eksperyment, 3 kostki. Ten fragmencik nawiozę Tym torfem i giczką i będę obserwować, jak akurat te kukurydze, które w tym fragmenciku będą rosły, będą w porównaniu z tymi bez, chyba że w międzyczasie do wiosny jeszcze jakiejś materii węglowej i biologicznej nazbieram i uda mi się tą elkę nawieść. No więc taki jest mój plan. Po pierunie, nie musiałam nawet daleko szukać i okazuje się, że ja tego truchła mam na działce kolejną. Nie wiem, czy to mój Leni taką rzeź uskutecznia, czy po prostu na przykład, no nie wiem, może przywlókł to skądś. No strach się bać. No nic, ale tak, no jak się okazało, mam kolejną część do mojej Terra Preta.